Witam gorąco i serdecznie w czwartkowym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Na dzisiejszej konferencji prasowej norweska premier zapowiedziała możliwość zwiększenia obostrzeń związanych z pandemią koronawirusa. W pierwszej kolejności to gminy mają stanowić zaporę przed rozprzestrzenianiem się pandemii. Jeżeli im to z jakichś względów się nie uda, wtedy rząd rozpatrzy wprowadzenie obostrzeń najpierw na stopie lokalnej, regionalnej, a w końcu na krajowej. Pani premier wymieniła obostrzenia, które mogą zostać wprowadzone. Jest to zmniejszenie liczby osób, które mogą się spotykać prywatnie, w zgromadzeniach publicznych oraz nakaz pracy zdalnej, a także zamknięcie miejsc gastronomicznych. A to, co zapowiedziała norweska premier, bardzo fajnie koresponduje z tym, że aktualnie Norwegia trafiłaby na swoją własną czerwoną listę, to znaczy listę krajów, do których nie wolno podróżować z Norwegii. A ten czerwony szlak wynika z liczby osób zakażonych koronawirusem na 100 tysięcy mieszkańców i jest to 20 osób lub więcej i w chwili obecnej Norwegia przekroczyła 20 osób zakażonych koronawirusem na 100 tysięcy mieszkańców. I mieliśmy koronową wiosnę, koronowe lato i zapowiada się piękna koronowa jesień i piękna koronowa zima. Trzeba uważać. I trzeba uważać również z tego powodu, że we wrześniu norweska Inspekcja Pracy rozpoczyna kontrolę na budowach. Głównie kontrolowane będą przepisy dotyczące pracy na wysokościach oraz przepisy dotyczące pracy z piłą. Będą również kontrolowane agencje pośrednictwa pracy, czy zatrudniają pracowników zgodnie z przepisami. Podczas poprzednich kontroli wstrzymano pracę na aż 4 projektach z 10 oraz wystawiono bardzo dużo kar finansowych i mandatów. Jak będzie w tym roku, nie wiadomo, dopiero się o tym dowiemy, ale perspektywa jest taka raczej średnia. COVID, jesień, kontrole BHP, a panie, daj mnie już z tym panie spokój. A na koniec ciekawostka, ponieważ panuje powszechna opinia, że na Półwyspie Skandynawskim, w tym w Norwegii, nikt poza Polakami nie zbiera grzybów. Niestety pogłoska okazała się nieprawdziwa, ponieważ sympatyczna mieszkanka Viksdalen zebrała w swojej okolicy gigantycznego prawdziwka. Gigantycznego, bo jego średnica w kapeluszu to prawie 30 cm, a waga to prawie 2 kilo. O tym zdarzeniu napisało m.in. internetowe wydanie VG, dlatego wydaje mi się, że już jest najwyższy czas, najwyższy czas pokazać, kto tu rządzi i zalać ich serwery naszymi zdjęciami gigantycznych, gigantycznych grzybów. I tego Wam życzę. I tą sensacyjną wiadomością kończę, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i tradycyjnie bezproblemowego piątkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki. Cześć.